W tym przykładzie nauczymy się korzystać ze wzorów na sinus różnicy kątów. Ten wzór rozpoznajemy w ten sposób, że po pierwsze w działaniu mamy znak minus, po drugie mnożymy kosinusy i sinusy. I teraz zobacz, zaglądamy do tablic maturalnych i widzimy takie cztery wzory. Mamy różnicę w dwóch wzorach, ale tylko w jednym ze wzorów mnożymy naprzemiennie sinus z kosinusem i kosinus z sinusem. Dlatego zastosujemy w rozwiązaniu o ten wzór. Przepiszmy znak równa się i zapiszmy sinus. I teraz zobacz, kąt alfa to jest ten kąt, natomiast kąt beta to jest ten kąt. Czyli odejmujemy od osiemdziesięciu trzech stopni trzydzieści osiem stopni. Wykonujemy to działanie w nawiasie, to jest sinus czterdziestu pięciu stopni. I teraz jeśli potrzebujesz, to zajrzyj do kolejnej tabelki z tablic maturalnych z wartościami funkcji trygonometrycznych i poszukaj sinusa kąta czterdziestu pięciu stopni. To jest pierwiastek kwadratowy z dwóch drugich. I gotowe. Dzięki za obejrzenie tego odcinka. Jeśli lubisz oglądać moje rozwiązania, to nie zapomnij zostawić subskrypcji oraz koniecznie polub ten film. Dodatkowo pamiętaj, że wspierając ten kanał otrzymasz dostęp do ekstra bonusowych odcinków. Do usłyszenia za chwilkę w kolejnym rozwiązaniu. Cześć!